Peak Design to marka, która przyzwyczaiła nas do dość innowacyjnego podejścia do tematów fotograficznych. Ich ostatnim sukcesem z Kickstartera jest Travel Tripod. Ja nazywam się Tomasz Walczak i dzisiaj sprawdzimy, czym wyróżnia się ten podróżny statyw. Dla tych, którzy się nie orientują, Peak Design to jedna z tych marek, które wybiła się na Kickstarterze. Zaczęła w dwa tysiące jedenastym roku od dość innowacyjnego systemu mocowania aparatów, następnie przez paski do aparatów i torby fotograficzne przeszła do statywów. W ciągu tych dziesięciu lat w dziewięciu kampaniach zebrała trzydzieści dwa miliony dolarów. A sam statyw podróżny, o którym dzisiaj mówimy, jest ich największym hitem. W kampanii kickstarterowej wsparło ich ponad dwadzieścia siedem tysięcy osób na kwotę ponad dwunastu milionów dolarów. Ja byłem jedną z osób, która wsparła ten projekt na Kickstarterze i po ośmiu miesiącach mam w końcu możliwość przetestowania tego sprzętu. Powiedzmy sobie szczerze, Peak Design nie jest najtańszą marką, szczególnie jeśli chodzi o nasze polskie realia. Moje doświadczenie jest jednak takie, że na pewno dostajemy produkt dopracowany. Pytanie tylko, czy wart tej ceny. Ja z powodów czysto ekonomicznych wybrałem wersję aluminiową. Jest też wersja karbonowa, jest nieco lżejsza, producent zapewnia też, że jest sztywniejsza. Jednak cenowo troszkę wykracza poza pieniądze, które chciałbym przeznaczyć na statyw. Niedawno pojawiły się ceny w polskiej dystrybucji. Wersja aluminiowa kosztuje tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wersja karbonowa dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc zobaczmy, czy opłaca się dać tysiąc siedemset złotych za podróżny statyw. Statyw dostajemy w bardzo fajnym kartonowym pudełeczku. Aczkolwiek wydaje mi się trochę zbędne, bo przychodzi i tak w torbie. Torba na statyw jest niewielka, ma uszko, można złapać, można zamontować pasek. Otwieramy zamkiem. Jedna rzecz, jak pakowałem teraz ten statyw do tej torby, troszkę ciasno wchodzi. Musiałem się troszkę pomęczyć, żeby go tu wcisnąć. Mogłaby być trzy milimetry dłuższa. I wyciągamy sam statyw. Na pierwszy rzut oka statyw jest dość niewielki, bardzo fajnie wykonany. Producent chwali się, że zniwelował maksymalnie ilość przestrzeni między nogami dzięki kształtowi wszystkich elementów. Na górze mamy głowicę, która jest w zestawie podstawowym, czyli kupując ten statyw otrzymujemy ich głowicę kulową z szybkozłączką. W tym podstawowym zestawie, który kupujecie w sklepie, nie ma możliwości zdjęcia tej głowicy, czyli nie jest to typowa głowica odkręcana na gwint statywowy. Żeby założyć swoją głowicę, dajmy na to do filmowania, musimy skorzystać z takiego adaptera, za który musimy zapłacić dodatkowo sto pięćdziesiąt złotych. Pierwsza rzecz, jaka rzuciła mi się w oczy z, w tym statywie, to, że spodziewałem się, że będzie troszkę lżejszy. Ale trzeba wziąć pod uwagę, że mamy tutaj zamontowaną głowicę. Porównując wagę tych dwóch statywów, biorąc pod uwagę zamontowaną głowicę z tym, że to jest głowica wideo, prawdopodobnie fotograficzna, będzie nieco lżejsza. W pełnym zestawie z głowicą Peak Design jest nieco lżejszy. Licząc bez głowicy, czyli kiedy w Peak Designie zamontuję płaską bazę pod głowicę, Manfrotto jest dwieście pięćdziesiąt gram lżejszy. Jeśli chodzi o wysokość statywu po złożeniu, to i z zamontowaną głowicą i bez zdecydowanie wygrywa Peak Design. A wygrywa między innymi dlatego, że w Peak Designie mamy pięć sekcji nóg, w Manfrotto mamy cztery. Nogi składa się dość wygodnie, mamy tutaj klipsy. W moim Manfrotto są akurat nogi zakręcane i szczerze mówiąc nie wybrałbym ponownie tego rozwiązania, bo z biegiem czasu troszkę zaczęło mi się to zacinać. Statyw po rozłożeniu ma około sto trzydzieści centymetrów bez wyciągniętej kolumny środkowej. Z wyciągniętą ma sto pięćdziesiąt. Jeśli ktoś z Was widział jakąkolwiek reklamę tego statywu, to pewnie widzieliście też, że w centralnej kolumnie schowany jest uchwyt na smartfona. Moim zdaniem fajny bajer, ale... Uff, czemu on tu nie wchodzi? Muszę sprawdzić, jak to się mocuje, bo nie chce mi wejść. Dobra, już się dowiedziałem, jak to się montuje. Z jakiegoś powodu w tą stronę nie da się tego zamontować, w tą stronę da się to zamontować. Nie wiem, czemu to nie jest symetryczne. Trochę bez sensu. Dobra, mamy mocowanie telefonu. Wszystko fajnie, ale zamontujemy je jedynie do tej głowicy. Nie ma tu żadnego mocowania statywowego. Czyli jeśli, czyli jeśli zamontuję sobie swoją głowicę na tej płaskiej bazie, to tego nie wykorzystam w żaden sposób. Chyba że będę miał złączkę Peak Designa na tamtej głowicy. W tym miejscu jedno małe sprostowanie. Sprawdziłem dokładnie, Peak Design korzysta ze standardu Arca Swiss, czyli zarówno mocowanie pod telefon, jak i ich płytka będzie kompatybilna z każdą inną głowicą Arca Swiss, jaką posiadacie. Możecie też na ich głowicę założyć dowolną inną płytkę Arca Swiss, jeśli akurat korzystacie z tego standardu, który jest standardem troszkę bardziej fotograficznym. W filmie y, bardziej się korzysta z Manfrotto, ale na pewno dobrą wiadomością jest to, że nie jest to jakiś ich unikalny standard, którego nigdzie indziej nie zamontujemy. Osobiście wolałbym, jakby tu był gwint statywowy. Mocowanie telefonu trzyma się na magnesiku. Ja uwielbiam rzeczy, które trzymają się na magnesiku. Oczywiście mamy hak na obciążenie. Sam hak, mimo że wyjmowany, wydaje się dość porządnie mocowany i że można tu zawiesić jakiś sensowny ciężar. Więc hak ma otwór, w którym można zamontować standardowe kotwy Peak Designa, do czego montujemy później pasek. Z drugiej strony mocowanie jest tutaj i tak możemy sobie przenosić tym samym paskiem co do aparatu ten statyw. Prawdopodobnie nie będzie to najsztywniejszy statyw na rynku, ale szczególnie jak na taką wersję podróżną wydaje mi się w zupełności wystarczający. Producent zapewnia, że udźwig tego statywu to ponad dziewięć kilo. Prawdopodobnie slidera bez drugiej podpórki bałbym się trochę na tym postawić, ale spokojnie cięższy sprzęt, cięższe kamery na tym można montować. Rzućmy sobie teraz okiem na głowicę. Przede wszystkim zaprojektowali ją w ten sposób, żeby fajnie się tutaj chowała. Ciągnijmy ją sobie, żeby było lepiej widać. I tak, mamy jedno pokrętło, które odblokowuje e, głowicę kulową. Tutaj mamy oczywiście e, poziomiczkę. To pokrętło chodzi dość lekko i wydaje się, że dość dobrze blokuje tą głowicę, czyli nie potrzebuję dużej siły włożyć na to pokrętło, żeby bardzo mocno zablokować tą głowicę. Nie wiem, jak to tam działa, ale wydaje mi się, że to całkiem fajne rozwiązanie. Drugą sprawą, jaką tutaj mamy, to blokowanie szybko złączki. Też chodzi bardzo lekko, za to większą drogę trzeba tym dzyndzlem tu przebyć. E, w pozycji otwartej wkładam sobie tak, żeby było widać lepiej. Hop. W pozycji otwartej tym tutaj możemy ruszać. Wkładamy szybko złączkę, przekręcamy. Ona siedzi dość sztywno. Ta głowiczka wydaje mi się całkiem użyteczna, jeśli chodzi o typowo podróżnicze zastosowania, ale do mojej pracy zdecydowanie za niezbędną uwa- uważam płaską bazę pod inne głowice. Jeśli chodzi o wymianę tych dwóch elementów, w zestawie do statywu mamy na fajnym mocowaniu do nogi kluczyk. Fajnie, że jest w zestawie, bo widziałem, że kosztuje osiemdziesiąt złotych osobno. Wymiana niestety nie jest beznarzędziowa, ale kluczyk mamy dostępny w zestawie z fajnym mocowaniem na nogę statywu. Żeby zdjąć całą tą głowicę, trzeba ją przesunąć na bok. Tutaj mamy otwór. Odkręcamy. I tutaj, jak widzimy, ta kolumna środkowa dzieli się na dwa elementy. Dłuższy dolny i górny z głowicą. Tutaj mocujemy, znowu wkładamy ten, hop, przykręcamy. Całkiem fajnym pomysłem wydaje mi się dzielenie tej kolumny na dwa elementy. Szkoda, że nie ma jakiegoś sprytnego patentu, żeby robić to beznarzędziowo, ale widocznie tak musieli to zrobić. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałem pokazać, to najniższa wersja statywu, jaką możemy ustawić. W tym celu musimy zdjąć ten haczyk z dołu, odkręcić dolną część centralnej kolumny. Ja skorzystam z tej głowiczki, bo już jest odkręcona. Wyjmujemy długą, zakładamy krótką, dzięki temu tutaj nas już nic nie blokuje i możemy maksymalnie rozłożyć nogi statywu.
Samo składanie jest dość szybkie. Można sobie fajnie to jedną ręką pyknąć. I do maksymalnie niskiej pozycji tutaj mamy jeden przycisk. Hop, hop. Jeden przycisk na każdej nodze oczywiście. Jest to około czternaście centymetrów, jak podają w instrukcji. Tak samo możemy zrobić oczywiście z płaską bazą, jeśli ją odkręcimy. Po zdjęciu dolnej części tej środkowej kolumny możemy też uzyskać troszkę niższą wagę, ale tak jak to trzymam w ręce, to chyba jest nieopłacalny zysk. Zawsze kiedy kupię coś od Peak Designa, już od samego otwarcia paczki widzę, że jest to produkt premium marki, która podchodzi bardzo bezkompromisowo do projektowania tych rzeczy. Unikatowe podejście marki Peak Design widać na pewno również w tym, że na wszystkie swoje produkty udzielają dożywotniej gwarancji. Oczywiście idzie za tym odpowiednia cena tych produktów. Ja za ten statyw dałem nieco ponad tysiąc złotych na Kickstarterze. Aktualna cena to, jak wspominałem, około tysiąc siedemset złotych. Jest to na pewno dość duży wydatek, jeśli chodzi o statyw. Jestem zadowolony, że wziąłem go z Kickstartera, mogłem go mieć troszkę taniej, na pewno będę z radością z niego korzystał. Z pewnością znajdą się ludzie, którzy bardzo chętnie wydadzą nawet i na wersję karbonową te trzy tysiące złotych. Moim zdaniem na pewno to jest jedna z najciekawszych propozycji, jeśli chodzi o podróżne statywy. Cena mogłaby być trochę niższa, ale bierzemy co dają. Jeśli o czymś zapomniałem i macie jakieś pytania dotyczące tego statywu, to śmiało piszcie w komentarzach, będę odpowiadał. Dajcie też znać, czy skusicie się na zakup. Dzięki i do zobaczenia.